Dzień dobry Państwu. Nazywam się Marian Kubalica. Kandyduję w tym roku w wyborach samorządowych z listy Zjednoczona Gmina Michałowo w okręgu numer jeden. Jednak dzisiaj nie o wyborach chciałbym rozmawiać, ale o rzeczy dalece ważniejszej. O mojej inicjatywie na rzecz osób niepełnosprawnych oraz innych osób potrzebujących pomocy. Mówię o stowarzyszeniu, które jest w trakcie rejestracji. Stowarzyszenie Samopomocy Pomagamy. Czym ma zajmować się stowarzyszenie? Stowarzyszenie ma organizować samopomoc obywatelską dla osób niepełnosprawnych, dla samotnych seniorów, dla innych osób w trudnej sytuacji życiowej i potrzebujących pomocy. Stowarzyszenie ma organizować finansowanie dla, na potrzeby tych osób, ma upowszechniać wiedzę na rzecz osób niepełnosprawnych i ich potrzeb. Ma w końcu współpracować z innymi instytucjami, które tą problematykę podejmują. Dlaczego mówię, że to inicjatywa dużo ważniejsza niż wybory? Cóż, wybory są raz na pięć lat, natomiast pomoc osobom potrzebującym potrzebna jest codziennie. Jest w Michałowie, jak i w całym kraju mnóstwo osób, które takiej pomocy potrzebują. Instytucje publiczne są niewydolne i nie są w stanie pomagać wszystkim potrzebującym. Instytucje prywatne też swoją pomocą nie wszystkie osoby obejmują. Czym więcej takich inicjatyw, tym większa szansa, że większa ilość osób potrzebujących pomoc uzyska. Jaka jest moja motywacja? Otóż sam jestem osobą niepełnosprawną. Cztery lata przeszedłem, temu przeszedłem udar. Po tym udarze pozostałem już osobą niepełnosprawną. Mam więc osobiste doświadczenia, wiem, jakie potrzeby są dla osób niepełnosprawnych, ich opiekunów do zrealizowania. Proszę Państwa, w Michałowie też mamy takie osoby. To nie tylko tacy jak ja, niepełnosprawni po chorobie, ale to również seniorzy, samotni seniorzy, którzy nie mają zapewnionej pomocy. To również inne osoby znajdujące się w trudnej sytuacji życiowej i potrzebujące pomocy. Warto podjąć ten trud zorganizowania projektu pomocy. Stowarzyszenie oparte ma być o pracę członków stowarzyszenia. Będziemy próbowali pozyskać środki finansowe Będziemy informowali Państwa o wszelkich przedsięwzięciach, które stowarzyszenie będzie podejmowało. Mam nadzieję, że mogę liczyć na pomoc i wsparcie mieszkańców Michałowa. Dziękuję bardzo.